Pozycja numer 1258. Oto przykład monety zupełnie niedoszacowanej przez twórców katalogów. Najprawdopodobniej powtarzali oni po Hutten-Czapskim niski stopień rzadkości, jednak gdy przeanalizuje się notowania tejże monety, zarówno polskie, jak i zagraniczne, tutaj na przykład w bazie Coin Archives ta moneta nie występuje na aukcjach zagranicznych. Widać, z jaką rzadkością mamy tu do czynienia. W archiwach polskich firm tylko dwa notowania na przełomie kilkudziesięciu lat, z czego tylko jedno dotyczy tej odmiany portretu króla, gdzie król jest w popiersiu smuklejszym i tytulaturę ma Suez Rus. Moneta o dość dobrej prezencji, ze śladem po zawieszce. Tu widoczne właśnie pozostałości tego śladu, ale bez charakterystycznych, wyraźnych starć czy wyobleń odnoszenia.